Dzień dobry. Znawcy tematu wiedzą, że od końca lat sześćdziesiątych Rosja, wtedy Związek Radziecki, wspierały wszystkie ruchy przeciwko energii atomowej, zwłaszcza w zachodniej Europie. Te histeryczne manifestacje, zwłaszcza lewactwa, że żadnej energii atomowej, żadnej wojny atomowej, żadnego bum bum i tak dalej. I w ogóle jest to bardzo złe. Uzależniało to wszystkich od rosyjskich surowców. Teraz jeszcze doszedł drugi gracz ze wschodu, silniejszy od Rosji i też sprytny, który przez propagandę, pieniądze, wpływy i wszystkimi innymi metodami promu- promuował i promuje tak zwaną zieloną energię i tą pseudoekologię. Dlaczego? Ponieważ Chińczycy chcą sprzedawać ogłupiałym Europejczykom swoje produkty i także nie mieć konkurencji ze strony europejskiego przemysłu albo mieć ją jak najmniejszą. Jak widzimy, wschodnie ogłupianie, działanie przez propagandę i wpływy niestety działa.